I co, cienko tnie?
Cienko.
Ustawione noże są?
Resztę pogryziesz.
Ja nie mam zębów. Jak ci pogryzę? To dobra. Y, to prosto z pola bierzemy kapustę. Od, robimy to, co ty teraz. Ta? Wycinamy, szatkujemy i wsypujemy bezpośrednio do beczki, tak? Nie ma innych jakichś etapów.
Nie ma.
Nie myłeś ich.
Nie.
Nie myłeś nad tej kapusty, tylko ode- obrałeś, tak?
No po co?
I kilo soli na beczkę idzie taką trzydziestolitrową, tak?
Nie, to jest więcej, sześćdziesiąt.
A tu jest sześćdziesiąt litrów w tej beczce, no dobra. A ten kołek to tylko do ugniatania, tak?
Hmm.
I ile potem czekamy?
A zacznie śmierdzieć.
A że, ale no to ile zazwyczaj czekasz?
Za dwa tygodnie.
Dwa tygodnie. A w jakiej temperaturze?
Pokojowo.
Pokojowej, tak? Czyli w domu może być.
Może.
Dobra. Dwa tygodnie w domu taka beczka. A ma być zakręcona czy nie?
Nie wiem. No nie chyba.
Nie musi być zakręcona, a kamieniem musi być przy, przygnieść, tak?
No musi być.
Na koniec kamieniem przygna, y, przygnieść trzeba, no dobra. I to cała filozofia, tak?
Co?
No dobra.
Serwis.